Cześć, z tej strony Iza z kanału Isabeta po pracy. Dzisiaj przychodzę do Was tylko na moment i chciałam Wam pokazać, co wyprawia Lukiwan, a dokładnie co wyprawiają bulwy alokazji Lukiwan. Dwa tygodnie temu bulwy wsadziłam do ukorzeniania i zobaczcie, jak to teraz wygląda. Na razie wygląda to, pokazuję Wam tak, przez folijkę. No po prostu one oszalały. I zaraz otworzymy i zobaczymy, jak to wygląda, że tak powiem, <laughs> po otworzeniu. No bo będę musiała je jakoś tak, prawdę powiedziawszy, mocno otworzyć. Zobaczcie. Zobaczcie, co tu się wydarzyło. Ops, delikatnie, żebym nie rozwaliła nic. No na razie to kamerę przesunęłam. Muszę tutaj otworzyć, zobaczcie. Ona tutaj weszła w folię. Opa. Wyjmiemy to opakowanie z tej folijki. Tu są bulwy w, we fluwalu, a tu są bulwy w mchu. Zobaczcie, praktycznie wszystko ruszyło. No tutaj jedna widzę, że jest, która nie ruszyła, o tutaj, w tym miejscu. I chyba... O, i nie ruszyła ta, która leży bokiem jeszcze. Ale pozostałe, no to po prostu jest istne szaleństwo. Czekajcie, ja spróbuję wyjąć. Najpierw te we fluwalu, co są, wyjmiemy delikatnie. Zobaczcie, jakie one mają korzenie. No coś, coś niesamowitego. Przypominam, to dwa tygodnie zajęło mi. Znaczy nie mi, jej.
I tak wyglądają. I tu z fluwalu, z tego co widzę, wszystkie bulwy ruszyły. Wszystkie co do jednej. Zobaczcie, jak one rosną. Wszystkie się przechyliły w stronę światła. <clears throat> One stały sobie na półce, bez żadnego dogrzewania, bez niczego, tylko jak widzieliście, były przykryte lekko torebką foliową od góry. Podziurkowaną torebką foliową. Tu muszę... Dobra, tu nie będę jeszcze wyciągała, bo nie ma co. Nie no, to po prostu to jest... A nie, przepraszam, oszukałam Was. Jedna bulwa nie ruszyła tu. Ona tak jakby pleśnieje. Zaraz ją wyjmiemy i zobaczymy. Ale puściła korzonki, słuchajcie. Nie będę jej wyciągała, bo ona ma korzenie w środku, więc ją zostawiam. A to są, a to są te, które były w mech wsadzone. Zobaczcie, one też rosną jak szalone. Nie, no to jest po prostu potwór. Ona rośnie jak chwast. Zobaczcie, jakie tutaj korzenie widać którejś alokazji. Widzicie to? Widzicie te korzonki? Tu? O tu? Jak gdyby, jak idą? No coś niesamowitego. No i teraz zastanawiam się, co z tym zrobić fantem, bo no nie chcę ich przesadzać, bo nie mam tyle kubeczków, więc dam im jeszcze chwilę. No i chyba, chyba będzie trzeba się nimi podzielić. <laughs> No bo tyle alokazji to ja nie potrzebuję zdecydowanie. A jeśli one jeszcze wszystkie będą tak płodne, jak matka była, no to w ogóle ja niedługo nie będę miała miejsca na żadne inne rośliny. Tylko wszędzie będą alokazje Lukiwan. No dobra, no to pokazałam Wam, co miałam pokazać. I to właściwie tyle, tak? Taki mały update'cik tego. Ciekawa jestem jak... Ale nie, no w sumie za tydzień. Za tydzień będzie pewnie jeszcze większa niż jest. No tu nie ma dwóch zdań, tak? To po prostu rośnie jak szalone. Muszę jeszcze przytrzymać ten kubeczek, żeby mi nie zjeżdżał w dół, żeby tych, tych dwóch alokazji mi nie zgniatał. Hmm. Także zobaczcie. Jeszcze tylko sprawdzę, czy muszę podlać. No nie, nie muszę. Aha, i ja ich jeszcze tak mm, z ciekawości powiem. Ja tych alokazji nie zraszałam, ani nic z nimi nie robiłam. Tak jak je podlałam w momencie wsadzania, Tak tylko były przykryte i nic więcej z nimi nie było robione. A w nich jest mokrusieńko. No szaleństwo. No dobra. <laughs> Pokazałam Wam to, co miałam pokazać. Tak jak mówiłam, to jest bardzo, bardzo króciutki filmik. To jest właściwie no tylko taka mała aktualizacja. Tak gwoli ciekawości Wam to pokazuję. No i co? I to by było chyba na tyle, tak? To do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!